Cześć, Krzysiek ze Smart Laser. Jesteśmy na międzynarodowych targach STOM, Przemysłowa Wiosna, Kielce 2024. Jest tu około 700 wystawców z 21 krajów świata. Jak co roku firma Smart Laser prezentuje swoje innowacyjne systemy laserowe dedykowane dla przemysłu. Chodźcie, zobaczymy do środka, jak to wygląda.
Cześć, jestem Adrian Niedziela ze Smart Laser. Targi cieszą się dużym zainteresowaniem. Mamy wiele pytań odnośnie oczyszczarek. W naszej ofercie znajdziecie oczyszczarki ze źródłem ciągłym oraz pulsacyjnym.
Technologia laserowa bardzo się rozwija, co widzimy na targach. Na każdej hali jest mnóstwo stoisk z urządzeniami laserowymi do cięcia, do spawania, do oczyszczania. Jest oczywiście też zawsze nasze stoisko, jesteśmy my, żeby doradzić, jak można innowacyjnie rozwijać biznes.
Zachęcam do naszej uproszczonej procedury. Mamy limity do 500 tysięcy złotych na wekslu, bez zgody współmałżonka, na oświadczeniu.
Precyzja i czystość cięcia, czystość spawania, czy samoczyszczenie laserowe to jest ta nowa technologia, która bardzo mocno wchodzi do polskich firm, do polskich przedsiębiorstw, do naszego biznesu.
Nasze uproszczone procedury sprawią, że finansowanie będzie proste, zakup maszyn i urządzeń będzie przyjemny, a przede wszystkim zapewni to realizację Waszych marzeń i celów biznesowych.
Nowoczesne technologie zapewniają precyzję.
Tegoroczną nowością na targach jest nasz autorski robot z jednostką zasilającą i sterowaniem z głowicą NS15. Źródło jest o mocy 2000 W.
Lasery, lasery, lasery. To jest to. Próbowałem go gonić, ale zaczął uciekać. Jeju, tu jest tyle ludzi. Zainteresowanie targami jest ogromne.
Ostatni dzień targów za nami, to były naprawdę intensywne 4 dni. Odbyliśmy wiele rozmów, które kierunkują nas na dalszy rozwój, na wprowadzanie kolejnych innowacji w waszych biznesach. Serdecznie dziękujemy, zapraszamy na kolejne targi. Będziemy tutaj za rok, będziemy na pewno w Katowicach. Do zobaczenia.